Wbijaj do nas na kanał Schabu. Łapki w górę i subskrypcje bez strachu. Każdy nowy widz daje wielką moc. Dzięki za was, oglądamy cały noc. Łapki w górę, suby też. Zostań z nami, nie odchodź gdzieś. Dzięki za wszystko, jesteście git. Dzisiaj materiał, który nas zachwyci.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Z tej strony, moi drodzy, Schabu, dzisiaj widzimy się w takiej luźnej giereczce w CS-a. Jestem dzisiaj z Bitim, nie będziecie go słyszeć, bo siedzi obok mnie, ale witam was na pewno. Moi drodzy, zagramy sobie w CSK, pogadamy sobie, popieprzymy głupoty, pośmiejecie się, jak Schabu strzela. No ogólnie CS-a z reguły się na pewno nie nagrywa odcinków.
Siemano.
O, jednak będziecie go słyszeć.
Polak, kurwa.
No kurwa. <laughs>
No kurwa.
No chłopie, to w składzie mamy trzech Polaków aktualnie. Czterech.
O.
No i ogólnie no raczej się... Kurwa mać. Przedłużasz mi. Aj. <clears throat> No.
Kurwa. No. Kurczaki.
Chciałem powiedzieć, że raczej się nie nagrywa CS-a, tylko streamuję, nie? Ale taki luźny odcineczek. Wiecie, pogadamy, postrzelamy, pośmiejecie się. Przedłużacz mi tutaj zabrał. Dobra, odłączam to, bo mnie to denerwuje. Ja tu muszę mieć więcej miejsca. Ten przedłużacz musi być dalej, o. A ja potrzebuję po prostu, o, więcej miejsca na podkładce, bo jechałem w prawo i mnie przedłużacz zatrzymał, bo podłączyłem sobie do przedłużacza hiperwent. Ładnie, fajnie. Przegraliśmy. No dobra. <clears throat> Dobra, widzę, że Eko chyba nie bardzo chcą iść, ale ja idę. No i powiem tak. Stawcie subeczka, łapeczkę w górę.
Lubi?
Takie tam. Partnerem kanału jest Instant Gaming, więc jeśli chcecie kupić tanie giereczkę, to zachęcam z linka. Kurwa. Dobra, idę, bo i tak mam HP w chuj mało.
Ja lecę tego.
Piti, co tu już zrobił? Full auto pociągnął.
Nie wiem.
<laughs> Ty no gościu. Co tu się stało? Nie mam pojęcia. Ale dobra, jest mój kałaszek, idę strzelać dobrze. Ja nie rozegrany, tak sobie usiedliśmy zagrać, moi drodzy. <clears throat> Kamerkę znowu mi chyba.
Byłej?
<laughs> Ja też lubię wychylać shorta tak właśnie. To jest tak, że ty wychylasz i przeciwnicy nie wiedzą, kiedy wychylisz, nie? To zależy od ciebie. O Boże.
O bo.
<laughs> Dobra.
To kobieta, spokojnie.
Rozstrzelam się. Nie, don't panic.
No.
<clears throat> Dobra, ja się już też, moi drodzy, biorę do gry. Trzeba coś strzelić, bo wstyd, byście się śmiali, nie? Takie kurde.
No to za tobą trupiarnią.
To ściągnął mi go. No dobra. Tu jest nam idzie w double door.
Patrzę prawo.
Kurwa, zabiłem jednego.
Aj.
<clears throat> Dobra, ten go dziubnął. Zabiłem tam. Było dobrze. Nie no, teraz chyba wygramy. O Jezu.
AWP sejwujcie.
Dobra, chyba pierwszą wygraliśmy. Chociaż mu ten jeszcze może nas rozwalić, bo to nigdy nie mów nigdy. Albo sejwuje, albo ławczy. Ciekawe. Ty jeszcze on zginie z tą AWP przecież.
Nie, bo jestem na WP.
Dobra. Poszło. <clears throat> Dobra, oddaję tą bombę, idziemy. Idę A. <clears throat> Dobra. Kurwa.
<clears throat> Niedobrze. 1A long. Czy on tam na daleko stał na skrzynkach, nie? Long skrzynki. <clears throat> No cóż. Trafiłem go, ale...
Ty widzisz? Tak dziwnie coś chodzi.
Biłem go nieźle. U góry jest, u góry! Ale już... Dobra, oni na longu stoją we dwójkę, spróbuję shortem podejść. Tylko że nie wiem, gdzie celować, czy kurwa w drzwi, czy gdzie. Chyba że walnę flashem.
Ja do trupiarni też.
Gdzie ty z trupami jedziesz?
Słyszałem cię, kurwa. Krócili drzwi?
One, jeden trupiarnia.
Słyszałem go.
Nice.
Słyszałem go. Celował się. Choć nie wiem, skąd wiedział, że ja tam będę szedł, ale... <clears throat> Dziwne takie trochę. <clears throat> Że on tam był celowany, no ale dobra. Znaczy może był mnie, nie wiem. Nie cykał się, że od góry pójdę? Kurwa. Dobra, mam go. No zabij tego, wywaliłem go z granata. <laughs> Myślałem, że zginie, ale... <clears throat> On chyba awczy, idź zobacz na City. Tam na ich resp. Ten jeden jakoś taki zawsze... No nie, dobra, po lewej gdzieś będzie. Albo short, albo... Trzymaj ciągle tą broń, a nie zmieniasz ten pistolet jakoś tak... Wow! Long, long. Nie wiem, kurwa. Tak nie możemy grać.
Szkoda. Szkoda tury. <clears throat> No ale dobra. Może B pójdę. Bo znowu wychylę trupiarnią na shorta. Nie wiem, kurwa.
Ale co za tobą jak coś?
Dobra. Kurwa, jeszcze jeden. Nie wiedziałem, że on tu będzie. Jeszcze jednego tam masz. Dobrze. Tylko strzelaj w głowę, a nie w nogi. Znaczy w brzuch. Będzie dobrze.
Ale.
<clears throat> I don't know what you respond, coś tam, coś tam, ale fajne tam. Lubię tego Denzela. Na MVP ogólnie spoko jest. Gitarka mi się podoba. I tak będzie, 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 będzie. O kurwa, ja mam bombę, dobra, idę z wami. Będzie tu stał? Kurwa, nie stoi, ty. They go B. Kurwa.
Plant, plant.
Wymieniliśmy się. Jo, pierdziele. BT MVP, nie wierzę. Co tu się dzieje? BT MVP, nie wierzę. Ej, no to się nie zdarza. Widzowie, to się nie dzieje naprawdę, nie? BT MVP. <laughs> O kurde. <clears throat> Kurwa, granatem rzucałem. Celuj dobrze, Tomek. Dobra. Za daleko wychyliłem. No dobra. Dwóch na longu siedzi. Koło auta. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. <clears throat> Nie no, Bidi tam był MVP. To muszę gdzieś zapisać, nie? Idę na B. Albo double doorem wejdę? Trupiarnią, dołem. Idę górą, bo ten kurwa.
One double door.
Be clear. Miałbym Ace'a. Chyba, bo wszystkich chyba prawie zrobiłem, nie wiem. No lipnie, lipnie, żeśmy to zakończyli. B czyste, a my się bijemy na midzie o nic, kurwa. No B czyste, krzyczałem, mówiłem. <coughs> No ale dobra, nie chcieliśmy na B, no to nie.
Yeah, better.
Że to easy wygrana była, no taka easy w cholerę, nie? Idą, idą. Leży. Kurwa, myślałem, że go zabiłem i... Nie no. Ludzie w głowę, kurwa, strzelajcie. Oni se mogą na B wejść. Łatwo. <clears throat> Witi w niego celuj. Dobrze, jeszcze jeden.
Czy on was rozwali? To się zesram, nie? Masz amunicję?
Nie.
<clears throat> Ile mam tych MVP już? Tu gdzieś pokazuję? Nie, już teraz nie pokazuję, kiedyś pokazywało. Szkoda. Idę sobie wychodzić szorcikiem, fajnie mi ustawiło. I don't know what you wish on coś tam, coś tam. <laughs> Nie ma nic ciekawego, bomba jest.
Nie.
<clears throat> Dobra, znowu idę wchylić szorcikiem. Uper, uper belt, uper, uper belt. Znowu ta kamerka się przesunęła, ja nie wiem, dlaczego się przesuwa. Coraz bardziej w lewo się przesuwam na kamerce. Dobra, dobra. Fotel będziecie oglądać, widzowie. Wow, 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 co tu jest? Co jest? Niedobrze. Kurwa, nie ma czasu.
Tam się czasu.
Zdążę. Chyba.
Easy.
<clears throat> On już spierdalał, bo nie zdążył, bo ja miałem defusa, kurwa. <laughs> No ale dobra, udało się. <clears throat> O, dwóch już odeszło. Chyba się chłopaki praktycznie poddali.
1B.
<clears throat> Nie no, nie najgorsza tu raz. Znaczy nie najgorszy mecz w moim wykonaniu. Bywały gorsze. Dwa flesze. No gdzieś tam na początku tam trochę na tych terrorystach trochę żeśmy się mieszali, no. No ale to wiecie, no tak to się gra z randomami. Więc, znaczy no randomowo, nie? No kurwa, B czysta, my biegniemy midem, mówię, że B clear, a oni w dupie mają, strzelają się, BT się z nimi strzela. Na midzie z bombą się bawią. Nie wiem, o co tam chodziło, ale...
O kur... Gubi.
Ma ktoś kałacha, kurde?
Przebierz mi AWP?
Ja nie umiem za WP grać. Czy umiem może na... <coughs> Na mirażu szorcik albo okienko. Nikt na B nie poszedł. Czy na A?
One B.
Nie. Czysty B. Wow! Zabij mnie w tej trupiarni. <clears throat> Ja już na pewniaka go flashem rzucam. Trupiarni. No ale tak to, moi drodzy, wygląda. Chyba poszedł na A. A macie bombę.
Pierdolę.
Cóż, moi drodzy, tak to wygląda.
Zielona zagraszka.
Trójka z plusem, najwięcej potrójnych zabójstw 3.
Grasz z nami czy nie?
Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. My widzimy się w kolejnym odcinku, to taki dodatkowy odcineczek, więc miło było, fajnie było i ejo.
Wbijaj do nas na kanał Schabu. Łapki w górę i subskrypcje bez strachu.